Dzień dobry moi drodzy, witam aspekt żeński. Co się dzieje w aspekcie żeńskim, nad czym pracujecie, o czym tutaj myślicie, co się generalnie tutaj zmienia, rozwija, w którym kierunku dla aspektu żeńskiego, bliźniaczego płomienia i co tutaj się dzieje w aspekcie żeńskim. Zobaczmy sobie. Zapraszam na czytania prywatne, jeśli jesteście zainteresowani dowiedzeniem się więcej na temat właśnie swojej też osobistej sytuacji związanej tutaj właśnie z, ze sobą, z aspektem męskim. Jaka jest ta energia między wami również. Co tutaj się dzieje. Mamy kartę zwycięstwo dla was. Co dalej? Mamy tutaj brak decyzji, nieumiejętność podjęcia jakiejś decyzji, stanie na rozdrożu i w którym kierunku się udać, tak? I tutaj ma... Oj. I tutaj macie właśnie ścieżkę nieznaną i nieznaną również, tak? Oba kierunki są nieznane, nie wiem dokąd się udać, ale tutaj mamy tą kartę zwycięstwo, osiągnięcie czegoś, ten laur tutaj zwycięstwa, tak? Więc to jest ciekawe, ponieważ tutaj i w, aspek- w aspekcie męskim również były te karty, które mówią właśnie o tym takim, ja mam takie poczucie właśnie dla obu aspektów takiego właśnie jakby ukończenia jakiejś szkoły, jakby dla niektórych tutaj, dla osób, które są zainteresowane, które tutaj zaglądają po te czytania, tak jakby właśnie tutaj jakiś cykl się domknął, zakończyłem, jakby skończyłem tą klasę powiedzmy ósmą <laughs> i osiągnąłem coś, tak? Teraz przede mną jakieś zmiany, przede mną jakaś niewiadoma, ale coś nowego, tak? Czyli będę tutaj podejmował zmiany, będę podejmowała decyzje, będę podejmował y, decyzje o zmianach. Być może jeszcze nawet nie wiem, bo muszę się głęboko zastanowić, co to będą za zmiany. Ale tu już ma, jest to poczucie właśnie tego, że coś się udało osiągnąć, tak? Czyli że ktoś tutaj ma to poczucie zwycięstwa.
Czy tutaj musisz siebie docenić, docenić siebie na swojej ścieżce. Natomiast no, oczywiście jakby życie jest tą podróżą, proces bliźniaczego płomienia też jest tą podróżą, która się nigdy nie kończy tak naprawdę. Może się zmieniać, może się ewo- może ewoluować bardzo, w bardzo różnych kierunkach, y, wyglądać zupełnie inaczej. Y, I tutaj to się nigdy nie skończy, tak? Więc, y, więc tutaj jest ta nuta doza pewnej niepewności, jakby co dalej. To jest takie coś właśnie, wow, no tutaj okej, ale no i co teraz, tak? Takie mam tutaj poczucie też oczekiwania jakby na coś, jakby coś tutaj właśnie miało się zmienić, ale ja tego dzisiaj nie wiem, tak? Nie wiem jeszcze, jakie to będą zmiany. Wiem, że będą, wiem, że tutaj zwyciężam i wszystko jakby tutaj składa się na moją korzyść, ale nie wiem, czego się spodziewać na następny dzień, tak? Co przyniesie następne, następne dni, co przyniosą. Droga do wartości, więc tutaj na pewno też jest poczucie własnej wartości, tak? Ta droga do wartości to jest poczucie własnej wartości również, ale to też są pieniądze. Także tutaj zwycięstwo też może być materialnie, tak? Że coś mi się udaje też w życiu zawodowym, czy w karierze, w finansach. I zaczyna tutaj przychodzić do mnie też ta obfitość, niczego mi nie brakuje w tym życiu. Jeśli mi czegoś brakowało, albo w tym momencie jeszcze nie jestem pewien czy pewna, co mi przyniesie ta przyszłość i na przykład nie, nie wiem do końca, to tutaj trzeba się uspokoić, tak? Trzeba znaleźć jakby właśnie to poczucie, że to działa na moją korzyść, że nawet jeśli teraz się wydaje, że no nie wiem co zrobić, w którą stronę pójść, obawiam się, że stracę, czy tracę, czy nie mam tego, co chciałbym, czy chciałabym, to tutaj jednak zbliża się ten czas obfitości i yy, wartości, więc pozytywny, tak? Tutaj mamy też ten kontrakt, czyli właśnie ta ścieżka tutaj też i bliźniaczego płomienia, i życiowa mówi o tym, że są wzloty, są upadki, ale tutaj nic nie dzieje się innego niż na to, na co się zgodziliśmy, tak? My tutaj doświadczamy niewiedzy, niepewności, bo ta sprawiedliwość jest tutaj ślepa, tak jak ona tu trzyma, tak? Czyli my nie wiemy tak naprawdę, niezbadane są te ścieżki, mamy tą niepewność, ale powinniśmy mieć to poczucie zaufania, że zgodnie jakby tutaj z kontraktem, powiedzmy, zawartym, przychodząc tutaj, wiedzieliśmy, na co się piszemy. Wiedzieliśmy, że będą tutaj wzloty, upadki. Wiedzieliśmy, czy wiedziałyśmy i wiedzieliście, że tutaj trzeba będzie dokonywać być może trudnych wyborów, ale ostatecznie jest to zwycięstwo. Ostatecznie jest tutaj ta wartość. Co jeszcze tutaj możemy dalej powiedzieć w aspekcie żeńskim? Święte miejsce. Stwórz własne sanktuarium modlitwy lub odwiedź inne święte miejsce, by nawiązać kontakt z Bogiem. Także tutaj ta wartość, ja bym powiedziała, że tutaj właśnie to jest szukanie czegoś wewnątrz, tak? Czyli tutaj bardziej nawiązywanie kontaktu z Bogiem. Dla Ciebie to jest ważne, szukanie odpowiedzi właśnie w tym świętym miejscu, które jest Twoim wnętrzem tak naprawdę, tak? Branie pod uwagę również swoich cyklów i poziomu energii oraz emocji. Są cykle w Twoim życiu, są cykle, kiedy nie wiesz zupełnie, co się dzieje, jesteś rozbity, nie umiesz podjąć decyzji, czy, czy rozbita i jakby tutaj wszystko wydaje się, że działa na Twoją niekorzyść. To są te cykle, to jest ten cykl, kiedy trzeba odpocząć, bardziej zagłębić się wewnątrz. Ale jest też moment, w którym nabierasz wiatru w skrzydła i znajdujesz tą wartość i wszystko zaczyna iść łatwiej. I działa na Twoją korzyść, wraca do równowagi. I to jest ten cykl właśnie, który się w tym momencie otwiera przed Tobą. Masz poczucie tutaj bardziej zwycięstwa, masz poczucie bycia bardziej na szczycie niż na dole.
Masz też tą moc, która pozwala ci realizować zamiary. Skup wszystkie swoje myśli, uczucia, działania na swych zamierzeniach, a będziesz w stanie pokazać to, co potrafisz dokonać. Więc tutaj niektórzy też być może po okresie stagnacji chcą czegoś dokonać, chcą coś zmienić w swoim życiu, chcą coś zrealizować. I tutaj te karty mówią, to wam się uda. Więc jest tutaj jest podobna energia do aspektu męskiego, tak? Więc tutaj jakby oba aspekty, jeśli wybiorą jakby też jeden z tych celów, jakby czy przede wszystkim tym celem jesteśmy my wzajemnie, to tutaj jesteście nie do zatrzymania tak naprawdę, tak? Jeśli moim celem jest ta miłość i czuję to i chcę tego, nie, że muszę, że zmusza mnie kontrola, ale że naprawdę chcę, a nie muszę, to tutaj jest właśnie duża szansa na zwycięstwo po obu stronach. Kontakt z naturą. Zbyt długo przebywałeś w zamkniętych pomieszczeniach. Wyjdź na zewnątrz, zaczerpnij świeżego powietrza. No właśnie, więc to można połączyć tutaj. To sanktuarium modlitwy, takie sanktuarium uzdrowienia z kontaktem z naturą. Tak? Czyli to może być na świeżym powietrzu, bo tego też potrzebujesz, tak? Tutaj będziesz się mocno oczyszczać. Oczyszczasz się, jesteś w fazie, fazie oczyszczenia, odtrucia, oczyszczenia ciała i umysłu. Więc to będzie dla Ciebie tutaj też bardzo ważne, jest bardzo ważne, istotne. Pozwól sobie na ten detoks myśli, emocji, uczuć, odczuć. Co jeszcze tu możemy powiedzieć o aspekcie żeńskim? No właśnie, więc tutaj też ten upadek, do czego tutaj właśnie jeszcze, czego się kurczowo trzymasz, bo będziesz potrzebował zmienić kierunek, staniesz na, roztro-, na rozdrożu. I tu właśnie trzeba zapytać siebie, czego ja tak naprawdę chcę i pragnę.
i iść w tym kierunku. Tutaj będą się rzeczy rozpadać i upadać, tego się nie zatrzyma, tak? Więc ważne, żeby mieć to poczucie, że to, co robię, ma sens. Wybierać takie rzeczy, które będą długoterminowo z nami. Będziemy mieli poczucie, że naprawdę to ma sens. Co tutaj jeszcze mamy w aspekcie żeńskim? Zabawa, mniej, mniej, zabaw, miej zabawę, tak? Celebruj, nie być, nie bądź taki poważny. Czyli tutaj jest ten czas bardziej poczucia takiej lekkości, ym, bawienia się też, tak. Ym, przychodzi taki lżejszy czas po prostu celebrowania. Więcej tutaj jest właśnie takiej energii wyrównania, nie bycia takim poważnym, tak? Więcej tutaj jest takiej energii zwycięstwa, więcej jest tego, że tu osiągam swoje cele, że osiągam swoje gole, czyli takie właśnie jakby rozjaśnienie sytuacji. Więcej ktoś tutaj się czuje zwycięsko niż pokonany czy pokonana. Nie odczuwa, że coś jest mu odebrane, nie żałuje tego, nie czuje, że tutaj ktoś mnie właśnie niszczy, nie wiem, sam siebie niszczy, czuję się źle. Pomimo wszystko, pomimo, że tutaj upadają rzeczy wokół mnie, to ja jednak kroczę ku temu, żeby czuć się zwycięsko, kroczę ku temu, żeby realizować te swoje zamiary. Nie przestrasza mnie to, nie niszczy, nie, nie, nie wpływa to na moje poczucie własnej wartości. Czuję się lepiej, czuję się bardziej oczyszczony, bardziej oczyszczona, bardziej y, mocny, wzmocniony, spokojniejszy, spokojniejsza. To jest podobna energia jak w aspekcie męskim, tak? Jak oglądaliście. Co jeszcze tutaj możemy powiedzieć o tej energii, o tej historii tutaj?
Gwiezdne nasiono, co Ciebie rozświetla? No właśnie, poszukiwanie swojej pasji, co, co daje mi to poczucie właśnie i mam to poczucie, że to podnosi moją wartość siebie, bo robię coś, co ma sens, a jednocześnie cieszę się tym, tak? Więc nie zmuszam się, ale wybieram lekkość, wybieram coś takiego po prostu, co bardziej pasuje do mnie, więc mam tutaj poczucie, że ten aspekt żeński właśnie tutaj wykroczycie bardziej tą ścieżką, wchodzicie bardziej w tą drogę właśnie bardziej przystosowaną do Was, tak? Ale tutaj właśnie trzeba podjąć tą decyzję. Wielu będzie błądziło, tak? Wielu podejmie i podejmuje i, lub trzyma się decyzji i sytuacji osób i jakichś tam różnych yy, właśnie okoliczności, które tutaj muszą odejść, bo ciążą, bo niszczą, bo jest to obciążające, bo ten detoks nie może tutaj właśnie emocji, uczuć i tak dalej, nie może y, zajść, jeśli sam czy sama trzymam się czegoś, tak? Nie chcę tego puścić, jeśli za mocno się tego trzymam. Co tutaj jeszcze możemy dodać, jeśli chodzi o aspekt żeński? Zaklinaczka ducha, boskie przewodnictwo, wyższa wiedza. No właśnie, więc to jest takie płynięcie z flow, powiedziałabym. Takie poczucie właśnie, że y, jestem w kontakcie ze swoim wewnętrznym sanktuarium, bo to jest moje wnętrze, święte miejsce, święta prawda, yy, intuicja, tak? I podążam za tym. Czuję się prowadzony, czuję się prowadzona i mam tą wyższą wiedzę. Kieruję się wyższą wiedzą we wszystkim, w realizacji zamiarów, w zdobywaniu materialnych jakichś wartości czy sukcesów. Również.
Strażnik studni, mądrość, moc Boga. Czerpanie z mądrości Boga. Jeśli czerpię z mądrości Boga, ze studni poznania, wiedzy, kieruję się boskim przewodnictwem, wyższą wiedzą, wewnętrznym ja, wewnętrznym, wewnętrzną, wewnętrznym kompasem, wewnętrzną prawdą, to osiągam sukces, to osiągam wartość. Natomiast jeśli tego nie robię, no tutaj będą Ci pokazywane rzeczy, które, od których musisz ten detoks zrobić. Płyniesz z prądem, uwalniasz. Jest to naturalny ruch, tak jak płynie rzeka, tak jak płynie woda. Przemiana, której tutaj doświadczasz, intuicja i cierpliwość. No właśnie, intuicję mamy. Czyli podsumowując, jeśli tu kierujesz się prawdą, tym wewnętrznym głosem, to wszystko idzie łatwo. Wiele rzeczy się tutaj równoważy. A jeśli temu zaprzeczasz, jeśli z tym walczysz na przykład, jeśli tego nie przyjmujesz, jeśli się przeciw temu buntujesz, masz do tego prawo, ale czasami po prostu łatwiej jest odpuścić na przykład zmartwienia i tego typu rzeczy, trudne jakieś emocje, po prostu odpuścić. Nic nie każe nam po prostu się tego trzymać. Także tak to wygląda dla aspektu żeńskiego. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia.